Witaj na kanale o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Umów się ze mną na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę Informacje. Kto ma wielkie oczy? Narcyz chce, żeby twoje życie opanował strach. Żebyś żył w poczuciu strachu, w poczuciu obawy i zagrożenia. Narcyz chce, żebyś się go bał. Narcyz chce, żebyś się go bał, ponieważ strach sprawia, że łatwiej może cię kontrolować. Narcyz chce, żebyś myślał, że jest niebezpieczny, że może spowodować ból, że może ci zagrozić i spełnić, zrealizować te groźby. To daje mu władzę. To sprawia, że czuje się potężny. To daje mu satysfakcję. To daje mu duży wpływ na twoje zachowanie. Narcyz chce, żebyś żył w poczuciu niewiedzy, zagrożenia, że nie wiesz, co zdarzy się za 5 minut. Chce, byś żył w ciągłym napięciu. To sprawia, że zastanawiasz się nad tym, co powiesz i jak to powiesz. Nieraz gryziesz się w język, odpuszczasz temat. Zastanawiasz się, czy to go nie rozdrażni. Nie chcesz go obrazić, nie chcesz go zdenerwować. Spuszczasz z tonu, by jemu było lepiej, by czuł się bardziej komfortowo. Robisz to, ujmując sobie poczucia komfortu. To bardzo odpowiada narcyzowi. Nie jesteś już dla niego priorytetem. Stajesz się pobocznym, dodatkowym źródłem zasilania, o czym jeszcze zwykle nie wiesz. Dlatego właśnie strach jest tak ważny dla narcyza. Jest tak ważnym elementem każdego związku, każdej relacji z narcyzem.
Narcyz musi sprawić, byś się go obawiał, byś się go bał, by mógł utrzymać kontrolę nad tobą. Jeśli byś się go nie bał, jeśli byś się go nie obawiał, to mógłbyś się zachowywać jakkolwiek zechcesz. Mógłbyś mówić, co tylko przyjdzie ci do głowy. Mógłbyś robić dosłownie wszystko i nie dbałbyś o to, jak to na niego wpłynie. Nie obchodziłoby cię to. Wtedy byłbyś wolny, a w związku z narcyzem jesteś niewolnikiem, z czego nie zdajesz sobie sprawy. Jesteś jego pomocą domową, służącym, szoferem, bankomatem czy zabawką seksualną. Jeśli nie bałbyś się narcyza, to nie mógłby cię opanować. Nie miałby takiej władzy. Krok po kroku w takim związku oddajesz władzę nad sobą, nie mając tej świadomości. W praktyce nic cię nie zatrzymuje przed tym, co chciałbyś robić. To tylko strach. Strach, który ma duże oczy. Nieraz widziałeś duże, ciemne oczy. To strach przed tym, co mógłby zrobić narcyz, jaka byłaby jego reakcja. Czy znowu wpadłby w szał? Czy znowu byście się pokłócili? A może by zniknął, trzasnął drzwiami, zniszczył coś, czy uciekł? Może groził ci, że odejdzie. Może groził ci rozwodem. Może obawiasz się, że zostaniesz bez środków do życia. Może rozglądał się za innymi osobami i obawiałeś się, że cię zdradzi. Może nawet to sugerował. Może słyszałeś, że są inni, lepsi od ciebie i obawiałeś się, że wybierze kogoś innego. Strach trzyma cię pod kontrolą. Trzyma cię pod kontrolą narcyza. Strach trzyma cię w związku z narcyzem.
Narcyz oswaja cię ze strachem, przyzwyczaja cię do życia w strachu. Czasem wystarczy jego spojrzenie i już wiesz, co to oznacza. Przerabiałeś to i nie chcesz brnąć w to dalej. Nie chcesz kłótni. Widzisz po jego zachowaniu, po jego spojrzeniu, znasz to z przeszłości. Niektóre zwierzęta, żyjąc w klatce, po wielu latach nie chcą wyjść na wolność, nawet gdy klatka się otworzy. Tak bardzo przyzwyczaiły się do życia w niewoli, że nie widzą już innych możliwości. Musisz zobaczyć, że na zewnątrz, za drzwiami, jest cały świat pełny wielu nowych możliwości. To tak jak z psem przywiązanym na smyczy. Nieraz byłby się w stanie z niej zerwać, ale sama świadomość, że jest uwiązany, sprawia, że nie próbuje uciec. Czasem nawet niektóre psy bez smyczy byłyby w stanie przeskoczyć ogrodzenie, ale nawet nie próbują. Narcyz używa strachu, by kontrolować swoje ofiary. Może podał ci jasno swoje warunki, swoje zasady na początku znajomości i utkwiły ci one mocno w głowie. Tak czy inaczej, prędzej czy później się poddajesz. Strach sprawia, że stajesz się posłuszny, że stajesz się uległy. Akceptujesz to, że nie jesteś w stanie nic zrobić, nic zmienić. Zgadzasz się na złe traktowanie. Czujesz się bezsilny. Bezsilność wynika często z traumatycznych doświadczeń, z traumatycznych wydarzeń lub częstych porażek. Niezależnie czego byś nie próbował z narcyzem, nigdy nie możesz wygrać. Wszystkie twoje starania, cokolwiek byś nie robił, prowadzą do porażki.
Co w efekcie prowadzi do tego, że przestajesz nawet próbować. Tak właśnie narcyz kontroluje swoje ofiary. Sprawia, że obawiasz się braku skuteczności. Sprawia, że obawiasz się, że to, o co się starasz, się nie uda, nie wyjdzie, nie odniesiesz pożądanego rezultatu czy efektu. Nie będzie tak, jak zakładałeś. Narcyz sprawia, że coraz częściej zaczynasz wątpić w siebie, a to także przynosi mu wiele paliwa, przynosi mu wiele zasilania. Narcyz cieszy się z tego, że ci nie wychodzi. Cieszy się z tego, że nic ci się nie udaje. Narcyz chce, byś był jego niczym i nikim. Do takiego stanu chce cię doprowadzić. Byś obawiał się go jak robak, którego może rozgnieść. I mniej więcej tak właśnie czuje się narcyz, gdy się ciebie pozbywa, jakby rozgniatał robaka. Co czujesz, jak rozgniatasz robaka? Co czujesz, jak zabijasz komara? Co czujesz, jak zabijasz muchę? Teraz już wiesz, ile znaczyłeś dla narcyza. W swoim chorym umyśle on uważa, że ty jesteś pasożytem, że to ty jesteś narcyzem, że ty robisz celowo wszystko jemu na złość, bo nie zgadza się to z jego scenariuszem, który dla ciebie napisał. Gdy obawiasz się, że cię rozgniecie, że cię poniży, że cię skrytykuje czy porówna, to narcyz czuje się potężny. Czuje, że ma kontrolę nad sytuacją. A to dla ciebie najgorsza możliwość. To wpływa na wybory, jakich dokonujesz. Gdybyś się go nie obawiał, to podjąłbyś inne, lepsze decyzje dla siebie. Strach sprawia, że nie posuwasz się do przodu. Strach zatrzymuje twój powrót do zdrowia. Nie możesz pozwolić na to, by strach rządził twoim życiem. Nie możesz pozwolić na to, by strach stał się częścią ciebie.
Narcyz chce być podziwiany. Chce, byś go szanował. Chce być akceptowany. Ale gdy zaczynasz się orientować w jego grze, gdy zaczynasz się zbliżać do punktu, w którym wiesz, z czym masz do czynienia, wtedy narcyz będzie chciał, żebyś się go bał. Narcyz będzie chciał, żebyś się go bał, bo sam też się boi. Narcyz boi się odrzucenia i opuszczenia. Narcyz boi się zdemaskowania. Uważa, że jeśli uda mu się utrzymać cię w poczuciu zagrożenia, że jeśli uda mu się utrzymać cię w poczuciu strachu, to sprawi, że go nie opuścisz. Uważa, że to cię zatrzyma. Uważa, że to sprawi, że go nie zdemaskujesz. Narcyz usiłuje projektować, usiłuje przerzucać na ciebie swoje obawy, swój strach, swoje wrażliwe punkty, mając nadzieję, że to cię zatrzyma. Mając nadzieję, że dzięki temu będziesz dalej pod jego kontrolą. Gdy boisz się narcyza, gdy się go obawiasz, to po prostu oddajesz mu kontrolę. Oddajesz swoją siłę, a narcyz zaczyna używać tego przeciwko tobie. Narcyz używa twoich własnych mocy, twojej własnej siły przeciwko tobie. Wszystko po to, by cię kontrolować. Narcyz chce, żebyś przewidywał, co może zrobić w następnej kolejności. Jaki może być jego następny krok. Chce, żebyś nieustannie myślał, co będzie za 5 minut, co zrobi za 5 minut. Chce, żebyś popadł w paranoję, żebyś stał się przewrażliwiony. Dzięki temu się poddajesz. Dzięki temu ulegasz i wtedy uznajesz jego autorytet, uznajesz jego dominację nad tobą.
Narcyz zawsze będzie miał coś w zanadrzu, czego będziesz się obawiać. Zawsze będzie chciał, żeby strach rządził twoim życiem. Strach przed nim, strach przed tym, co zrobi, strach przed tym, co może zrobić. Narcyz chce, byś myślał, że tak naprawdę nic nie możesz zrobić. Chce, byś stał się bezsilny. Chce cię uwięzić i przyzwyczaić do bezsilności. Narcyz zwabił cię w pułapkę, a częścią tej pułapki jest strach. Narcyz używa strachu, by cię uwięzić. Strach ma wielkie oczy. A jakie oczy ma narcyz? Musisz rozpoznać, czy twoim życiem, aby przypadkiem nie rządzi strach. Strach przed narcyzem nie przyczyni się do niczego dobrego. Chyba że strach zmotywuje cię do podjęcia odpowiednich działań, do odejścia czy podjęcia odpowiednich środków, by się obronić. Nie możesz mieć zaufania do kogoś, kto chce, żebyś się go bał. Nie możesz ufać narcyzowi. Nie możesz ufać, że chce dla ciebie jak najlepiej. Może tak mówić, ale będzie robić dokładnie odwrotnie. Narcyz chce, byś żył w poczuciu strachu i zagrożenia. Dlatego, że zależy mu tylko i wyłącznie na sobie samym. Narcyz dba tylko o siebie. Nie obchodzisz go ty. Nie obchodzi go, jak to na ciebie wpływa. Czasem może wydawać się, że narcyz jest nieustraszony czy potężny, silny, bo udaje mu się wywołać w tobie strach, bo udaje mu się wywołać poczucie zagrożenia i obawy. Ale tak naprawdę narcyz bardziej obawia się ciebie niż ty jego. Dlatego chce, żebyś się go bał.
Nie będę porównywał narcyza do psa, bo to byłaby obraza dla wszystkich psów. Nie jest groźny ten, co najgłośniej szczeka. Narcyz postrzega cię jako zagrożenie i zaczyna szczekać. Wszystko, co robi narcyz, jest podyktowane strachem. Dlatego właśnie poszukuje władzy i kontroli. Odbiera ci je wtedy, gdy się go boisz. Narcyz chce, żebyś się go obawiał, ale strach w żaden dobry sposób nie przysłuży się tobie. Możesz go użyć tylko w celu podjęcia właściwych kroków. Musisz nauczyć się opanować strach. Musisz nauczyć się zarządzać strachem. Wtedy narcyz na pewno to zauważy. Na pewno to odnotuje, a wtedy będzie usiłować zastraszyć cię jeszcze bardziej. Nie cofaj się ani kroku przed szczekającym robakiem. To w końcu sprawisz, że narcyz się podda. Narcyz nie będzie podejmował działań, jeśli będzie widzieć, że nie odnosi żadnych rezultatów. Narcyz nie będzie tracił swojej energii, nie będzie tracił czasu na coś, co nie może się udać, czy w sytuacji, która jest już beznadziejna i nie ma szans na zmianę. Odwaga to opór wobec strachu. Panowanie nad strachem, a nie jego brak. Gdy zanika strach, odwagę zastępuje brawura i ryzykanctwo. A to już jest odwaga pozorna, przeciwieństwo tej prawdziwej. Pomyśl o pchle, nieporównanie najdzielniejszej ze wszystkich stworzeń bożych, jeśli nieznajomość strachu byłaby odwagą. Mark Twain. Pomyśl pchła szachrajka. Jan Brzechwa. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.